To Klara nie jedzie? Bo co?
Martyna będzie tak na styk, bo nie miała auta.
Aha.
Puść mnie to Władziuś, co?
Dobrze.
Władzio, te wody do cienia, bo to się zaraz zagotuje tutaj i będzie gorzkie do picia i w ogóle do kitu.
Teraz Martynka przyjdzie. No, przyjdą.
I co po robocie?
Tak.
Ja je muszę poddać jakiemuś odkrzywianiu, bo to jest w nich najgorsze. Oczywiście są też twarde jak kamienie.
No właśnie, tak mi się wydawało.
Okropne są w porównaniu, wiesz, z tymi moimi czempionami. Te czempiony to bym sobie kupił jeszcze kilka par.
Myślałam, że taki niezadowolony z nich byłeś raczej.
Bo jak miałem nogę opuchniętą, to mnie ocierało jak cholera w Egipcie, to przecież ledwo je wkładałem.
One tylko mają głupią tą taką gąbkopiankę.
No tak, no.
Jak się moczy, na przykład gdzieś wejdziesz do wody jakiejś, to...
Tak. O kurde. Wiesz co, samo mleko robisz ostatnio.
Nie wiem, już tak przyspieszyłam.
Tak w ogóle.
Jest już ciocia? Jest już ciocia?
Klara jest, nie ma już.
Chodź, tu masz wodę, napij się.
Okej. Dla ciebie jest Matylda niebieska.
Tylko nie zostawiajcie na słońcu tego.
Różowa.
Różowe?
Chodź, Klara, napij się jeszcze.
Nie zasłaniaj sobie tych nóg, Matyśka. Bo sobie nie opalisz. O Jezu, co? Wszyscy co?
Chodź, Klara, napij się tej wody swojej.
Która to była moja?
Nie wiem.
Nie.
Masz wszystko?
Mama, która to jest Matyldy?
Różowa.
Klara, ale to za wcześnie. No po co je tak zrywasz? Jak chcesz zjeść, to zrywaj.
Ale to są te czerwone już.
Są czerwone, widziałam.
Wiem, ale jak chcesz zjeść, to zrywaj, a jak nie chcesz zjeść, to nie zrywaj, dobra? Okej? To zjadaj. I tu jeszcze truskawki są przecież. Dajcie im dojrzeć tym poziomkom.
Która ciocia pewnie będzie. Może Zuzka dzwoni.
No.
To zbieraj.
Halo? Okej, taka.
Matylda, albo Władek, albo ty. Otworzycie jej?
A Klara sobie sama?
To co, mi dać pilota, Matylda, czy jak sobie wyobrażasz?
Możesz nam pomóc, Matyśka? To wspaniale.
Dzięki.
Tylko idź z Władkiem, żeby Władek tam dobrze bramę domknął, dobra?
Domkniesz, Władziuś?
Tak.
Pomożesz Matyldzie?
Mogę sam iść. Tak chyba.
No to jak nie chcesz i robię lepiej.
I na wynos sobie wezmę.
Dobrze.
Leć, bo już jesteście spóźnione. Ciocia była tak na styk. Miała być.
Jakaś dżazga mi wlazła. Hej, pani Basiu. Ładnie pani wygląda. No.
Strój sobie założyłam.
Taki, no pewnie.
Może się zaraz opalę trochę.
No ostatni czas. Chyba.
Ostatni?
No dzisiaj.
No.
No przecież już jest 17:15, to zaraz ci będzie zimno.
Myślałam, że ostatni, bo to już brzmi jakby ostatni słońca. A dopiero lato się rozpędza, nie?
No.